No. Aha. Siema. Dzięki, siema. A co wy tam? Łamie się ręce tam. Ała, złamałem rękę. Patrzcie, tu są te przyspieszacze jak w Łodzi. Widzicie? Jak szybko teraz jadę? Wy spróbujcie. Tędy się nie przejeżdża, bo będziemy musieli znaleźć drogę naokoło.
Albo przeskoczyć.
Maciek myśli, że to będzie dobry pomysł, jak to
Przeskocz, dawaj.
Chłopaki, wy tam na ten YouTube wrzucacie te filmiki?
Tak? Słucham?
Wy na YouTube te filmiki wrzucacie?
Tak, wrzucamy.
A, fajna sprawa, podoba mi się, nie?
O.
Nie? Też trochę jeżdżę rowerem i mi się podobają te sprawy, nie?
A umie pan jakieś triki?
Fajna sprawa.
Jakieś takie...
Nie, ja to tak y, bardziej rekreacyjnie, nie?
A. <laughs>
Ale takich, nie mam takiego sprzętu jak wy, nie?
Franek, ile w końcu za ten twój rower?
Ale teraz czy jak był nowy?
Teraz!
No teraz, nie?
Jakieś sześć, sześć dwieście.
Podobno jak ten, jak, jak nowy to dwadzieścia sześć tysięcy, tak? Nowy taki. No.
No byłem właśnie kiedyś, też mi chłopak kasetę wymieniał i też taki rozbierał rower i mówi, że w tym, na tym etapie co on jest, to tam dwadzieścia parę tysięcy jest wart, nie?
Dzisiaj jest w Sejmie, bo taki w Sejm to na co dzień, bo w zasadzie rzadko tu bywam, ale na co dzień jest tak zabarykadowany. Czy dzisiaj coś się dzieje?
No to trzeba wiadomości pooglądać, to się wszystko robi, nie?
Oj, Franek.
A, okej, dobra, ja to wiadomości nie oglądam zbytnio, nie mam czasu.
To trzeba obejrzeć, tam wszystko jest, wszystko powiedzą, tak?
No to my, wiesz co, ja to skoczę.
Tak? Ale co, on, wziął, on to obniżył czy nie?
Tak, zrobił ci ułatwienie.
Ja to, ja to nie wiem, ja nie jestem taki dobry rider jak on to.
O, jedzie.
Nie nagrywam, Michał!
Ja nagrywam.
Dałeś kartę rowerową właśnie. Do odebrania za tydzień.
<laughs> Ta, coś tam się dzieje, jakaś blokada.
A byłem w ogóle na ty.
Pościg może, czy ktoś wie. Chodźcie za nimi, bo tam dalej jest fajny zjazd. Dawaj za nimi, dawaj za nimi. Tu możemy ich wyprzedzić. Byłem tak samo szybko jak oni. Może Bor powinien zacząć używać rowerów. <laughs> Michał, dziadki już na ciebie wydały wyrok śmierci.
Właśnie ja widziałem.
<laughs>
Ale nie.
O kur...
Takie kurwa vlogi kręcisz pewnie.
Tak, to ja, siema.
Jak się jeździ, powiedz mi?
Bardzo wygodnie.
Szybki jest?
Tak, i jest bardzo zwrotny, to znaczy wadą jest, że jest szeroka kierownica, przez co w korku trochę nie daje rady.
Zajebisty jest. Ile zapłaciłeś?
Niecałe trzy. Franek, chodź, ty się znasz na rowerach. Nie, my właśnie jedziemy na Kazurę teraz.
Aha, i co tam jakieś filmiki nakręcacie, czy jak?
Teraz są zawody, w zasadzie już się kończą.
Aha. Siema, Pascal jestem.
Zaraz pojedziemy na... Czekaj, ja tu mam cały czas mapę, bo tu kolega chce jechać do Piaseczna. Tak, na lewo skręcić i tak będziesz jechał tak z pół godziny i trafisz do Piaseczna.
Ale ten twój szybszy niż, niż te dwa, nie? Czy, czy taka sama?
No, mój jest najszybszy.
Tak?
Ścigaliśmy się z rządowym konwojem tam na Mokotowie, to ja wygrałem, byłem pierwszy.
Żartujesz.
No.
Dziwne, bo czerwony kolor jest szybszy niż niebieski, ale jednak...
Ale to ci nie sugeruj się kolorystyką tam, ale nie no, właśnie elegancko wyglądają, ale ten
Jak? Nie, kolory są najważniejsze.
Kolory są
też się zajebiście prezentuje. Dzięki jeszcze raz, miłego dnia ci życzę, powodzenia wam życzę chłopaki, wszystkiego dobrego.
spoko, dzięki też, miłego dnia.
Siemano w rękawicy. Sorry.
Spoko, trzymajcie się.
Eluwa,
Miłego dnia.
Kolega się nie zna na rowerach, bo ja mówię, że trzeba mieć szybkie kolory, a on mówi, że nie.
No, tak.
Wiesz, kolory najwięcej dają, nie?
Cześć wszystkim, cześć. Okej, to braliście udział w zawodach? Dobra, jedziemy tędy. Aha, aha, i co teraz? To nieoznakowany. <laughs>
Gdzie jedziemy?
Eee, na Kabaty. Tam, gdzie jest zajezdnia metra. Tam, gdzie śpią pociągi. Czekajcie.
Uwaga, pociąg!
Nie ma żadnych pociągów.
Gdzie?
A, to jest te pociągi tu są. O kur... Wywaliliście się przeze mnie? Sorry. O. A. <laughs> Obryzgali go. Walnie. O kurde, tu było głęboko. <laughs> Byliśmy na Kazurce jakieś pół godziny temu i nadal były.
Przepraszam, a jutro o której, nie wie pan?
Jutro nie wiem, ale myślę, jak, że jak pan przyjdzie tak o trzynastej, czternastej to będą.
Będę, aha, była Włostowska?
Słucham?
Była dziś Włostowska?
Nie wiem, nie wiem, bo my tylko przejeżdżaliśmy obok, tam my tam nie bardziej...
Dużo ludzi?
Tak, ludzi, nie, aż tak nie, ale ludzi sporo, będzie pan zawiedziony.
Tłumy? Do widzenia.
Do widzenia.
A co się stało?
Pan się pytał, czy są mistrzostwa na Kazurze. Okej. Dobrze. W porządku. Nie zajechaliśmy panu drogi. Surfować czy wheelie? A, bo wheelie to z zamkniętymi oczami, tak jak strażnik mówił. To, to może się źle skończyć.
Mogę spróbować. No jak się walisz?
No tak. Na szczęście ty masz większy kask.
I go nie ma.
Oni po tych schodach, jak są schody, takie ze strony, jechali na stację na dół.
Aha. Tak.
Wariaci, no dwóch wariatów.
Wariaci, ja, ja tak nie umiem.
Dwóch wariatów, no ja, ja byłam
W szoku.
w szoku, no zdenerwowałam się, ale szczęśliwie jak nic im się nie stało, ale powinni windą, gdzieś tu winda powinna być na rowerze.
O. Tak, to znaczy no najszybciej jest wprowadzić, bo winda to się w metrze. Dobrze, dziękuję pani bardzo za pomoc. Pani się zdenerwowała, że coś wam się stanie, jak zaczęliście.
Tak? Maciek,
Kto chce bilety?
Ja chcę.
Dla każdego coś dobrego.
Ja zapłaciłem, poproszę.
Jeden dla mnie.
My jedziemy metrem.
Zaraz będziemy jechać metrem.
Mnie nie interesuje. Na rower wysiadłeś, czy na metro?
To moja sprawa, czym sobie jeździ.
To rowerem jedź, a nie metrem.
To, a pan jak ma nogi, to nie jeździ pan samochodem? Przecież ma pan nogi.
Nie, nie mam samochodu. Nie stać, nie stać mnie w tym żydowskim kraju na to.
No to... Okej.
Maciek, powinniśmy sobie wagony metra wynajmować.
Dokładnie, szkoda, że nie ma takiej opcji. Co tam się dzieje? To jest ten drążek.
Jak wisisz tyle, ile możesz. Jak nie wytrzymasz, no to...
Chcę zobaczyć te emocje.
Ja po alkoholu jestem.
Przegrał. Tutaj nikt nie wygrywa. Nie? Wygrał? Właśnie. Znaczy, nie, nie wygląda jakby się cieszył, więc chyba przegrał.
Wygram czy nie? Nie wiem.
No, nie wyglądał, żeby się cieszył, więc chyba przegrał.
No właśnie. No nie jest takie proste widocznie. Te dwie minuty to kawał czasu, jak się pracuje ze sobą.
Nie. A przed telewizorem to już chwila.
Dasz radę, kurwa, dasz radę, trzymaj! Trzymaj! Trzymaj!
dwadzieścia sekund.
Ja pier... czterdzieści trzy. To teraz ja. Czekaj, rzucę spodnie i majtki.
To, to są emocje, to jest rozrywka. Kurczę, byliśmy na Ursynowie, nie wiem, z trzy godziny, nic się nie działo. Przychodzimy pierwsze pięć minut, na Śródmieściu już większe emocje.
Środek Warszawy.
Ej, yellowbox?
Tak, to ja, siema.
A, zaglądałem. Śliskie to jest. Pół minuty.
Mocno, mocno trzymaj się.
Trzymaj, trzymaj mocno pół minuty.
Trzymaj, trzymaj. Trzymaj, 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 warto.
Trzymaj, trzymaj. Dwie minuty.
Ciężkie, no się ślizgają ręce do metalowej.
Trzymaj się, trzymaj się. Jeszcze już niedługo. Patrzcie mu na zegarek.
Trzymaj, trzymaj mocno.
czterdzieści pięć.
Już mu lecą ręce.
To jest śliskie.
Lecisz mocno.
O kurde.
Ej, wytrzyjcie to!
O to w tym chodzi. O to w tym chodzi, nie? Kurwa, bo to jest śliskie.
O.
Szalone dziecko jedzie pod prąd na rowerze w centrum miasta.
Nic nie przebije tej rurki. Tej, co się siłowali na patelni.
A, wiem, no. Bo usłyszałem górki i tak się zastanawiam.
No, Kazury też mało co przebija.